Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zapraszam Was do wspólnej pracy, ale nie będzie to ciasto. Jak zawsze są słodkości, dzisiaj będzie pasztet. Pasztet z selera, wegetariański. U nas w domu często się robi takie rzeczy, ponieważ Asia nie je mięsa i ona też lubi takie właśnie pasztety wymyślne, a ma ich kilka w swoim zanadrzu, bo lubi je robić. I lubimy je jeść. To też jest inna historia. Pokażę Wam, jak go zrobić. No i co? Zbliżają się już święta wielkanocne, dlatego też wrzucę Wam kilka propozycji na różne ciasta, mazurki i tak dalej. To tutaj na górze, pamiętajcie, są różne propozycje dla Was. Ostatnio robiłem też fajny sernik japoński, to też polecam Wam, zróbcie sobie, bo jest naprawdę genialny. A dzisiaj robię ten pasztet. Zapraszam Was do wspólnej pracy. Może nie jedliście jeszcze takiego, to zrobimy go razem, a ten przepis jest z Thermomixa, ale jak wiecie, zawsze można zrobić to też bez tej maszyny. Pokażę Wam krok po kroku. Robimy. Pokażę Wam, ja już sobie wrzuciłem na dzisiaj do zrobienia ten pasztet. To jest pasztet z selera. Dzisiaj jeszcze będę robił kruche ciasteczka kokosowe. Nie wiem, czy Wam też nie nagram tego i nie wrzucę na kanał, bo są bardzo szybkie i są bardzo fajne takie do herbaty, do kawy. Chyba je nagram. A pasztet z selera, no to jest to. I zobaczcie, tutaj naprawdę dużo nie trzeba, znaczy sporo składników jest, ale to takie są składniki bardzo delikatne. Słonecznik, korzeń selera, cebula, marchewka, pieczarki, pietruszka, czosnek, woda, masło, bułka tarta, kasza manna, 3 jajka, sól, pieprz, majeranek, cząber lub tymianek, ja chyba dam tymianek, gałka muszkatołowa i kurkuma. I to będzie wszystko i później jest pieczone. No to robię krok po kroku, zobaczycie, jak to wszystko wyjdzie. Na początek wrzucamy słonecznik. No ja mam taki zwykły słonecznik, łuskany, bez soli. Troszkę więcej. I to wszystko musimy teraz zmielić na mączkę. Jak widzicie, jest to mączka taka słonecznikowa. W blenderze możecie sobie też to samo zrobić. Musimy to teraz przesypać sobie do jakiegoś naczynka. O, ale fajne to wyszło. Teraz potrzebujemy 750 gramów korzenia selera. Ja już mam tutaj naszykowany ogromny, ale okazuje się prawie tyle potrzeba. No i zobaczcie, tutaj mam pietruszkę, marchewkę, czosnek już przygotowany, cebulę, zioła i to wszystko będziemy razem wszystko rzucać. Dobra, obieram, kroję i wrzucamy do szatkowania.
Już sobie obrałem wszystkie warzywa. Tutaj seler pokroiłem na takie mniejsze kawałki. Do tego doszła pietruszka, marchewka, cebulę obrałem, czosnek później jeszcze obiorę. Teraz wrzucam do Thermomixa 750 g selera i będziemy to wszystko razem szatkować. Przerzuciłem seler teraz do tej podstawki Varomy. Musimy zrobić otwory, żeby troszeczkę powietrze nam tutaj przechodziło, żeby to się ładnie wszystko nam ugotowało na parze. Teraz wrzucamy 200 g cebuli przekrojonej na pół. Ja mam odrobinkę więcej, ale to też nie przeszkadza. I będziemy ją też szatkować. I do tego dorzucamy jeszcze marchewkę 120 gramów, też pokrojoną na takie mniejsze kawałki. I jeszcze do tego wrzucamy 100 gramów pieczarek. Ja nie wszystkie pieczarki obierałem, bo jak macie takie białe pieczarki, to nie musowo je obierać. One są wtedy fajne, tylko że trzeba je oczyścić z piasku. Dobrą metodą jest na przykład pędzelkiem albo lekką szczoteczką, bo odradzam myć ze względu na to, że pieczarka wciągnie wodę i będzie słabo. I teraz jeszcze 50 gramów korzenia pietruszki, czyli jak widzieliście, ja to mam jedną pietruszkę i mniej więcej tyle wystarczy. Do tego wrzucamy jeszcze 5 ząbków czosnku. 5 ząbków czosnku. I teraz wszystko będziemy mieszać, w sumie siekać. 3 sekundy, obrót 5. W dolnej części przystawki Varomy mamy selera. Na to wrzucam górną i przerzucam nasze warzywa. Zobaczcie, jak fajnie to się wszystko pomieszało. Ale nie wiem, czy mi się to zmieści tutaj. Napchane na maksa, bo oczywiście ja jak zwykle troszkę więcej tych wszystkich produktów daję, ale no to nic. Teraz to pięknie przykrywamy i będziemy gotować na parze. Nalałem wody 500 gramów i będziemy to wszystko sobie gotować.
Teraz to wszystko się będzie gotowało na parze, a później będziemy robili dalszą część przepisu. Ale jeżeli nie próbowaliście jeszcze nigdy takich wegetariańskich rzeczy, spróbujcie sobie ten pasztet, bo on jest bardzo aromatyczny. Czasami jest tak, jak dajemy coś do jedzenia naszym gościom, nie mówimy, co to jest, to zastanawiają się, jakie to jest mięso. A to są tak fajnie dobrane wszystkie przyprawy, tak to fajnie zbilansowane, że jest w smaku przepyszne, a smakuje podobnie jak pasztet. Normalny taki, wiecie, z mięsa. Naprawdę warto spróbować, zobaczycie. I bardzo zdrowy. <laughs> Polecam. Już się nam to ugotowało. O, gorące. Zobaczcie, wszystkie warzywa są ugotowane na parze. Można to zrobić też w garnku, normalnie na wodzie. I teraz tak, to ściągamy i będziemy wrzucać te warzywa do środka. Tutaj są warzywa mięciutkie, tutaj tak samo. Seler jest miękki, ale paruje. No i teraz został nam jeszcze wywar, ale ja ten wywar sobie nie wylewam, tylko sobie odłożę do miseczki i później zamrożę. Taki wywar będzie idealny do zupy, jako baza. No dobra, robimy dalej. A to zobaczcie, ten cały wywar z warzyw. Tutaj mnóstwo warzyw ciekawych, tak więc do zupy będzie idealnie. Musimy sobie przygotować taką keksówkę. Ona ma mieć około 30 cm długości. No ta jest odrobinę mniejsza. Zobaczę, czy nie będzie za mała. I wykładamy papierem do pieczenia. Warzywa już są ugotowane. Keksówkę, tak jak Wam pokazywałem, taką keksówkę wykładamy papierem do pieczenia. Włączamy sobie piekarnik. Temperatura 180 stopni, grzałka góra-dół. Muszę Wam to zawsze mówić, bo zapominam się, a później pytacie w komentarzach. Ale to dobrze, pytajcie, komentujcie, lajkujcie oczywiście i zawsze jakieś pytania jak macie, piszcie. Ja na wszystkie zawsze staram się odpowiadać dosyć szybko. Wszystkie rzeczy, które są potrzebne do zrobienia jakiegokolwiek przepisu, zawsze piszę tam na dole w opisie filmu. Tak więc sobie scrollujcie, zobaczcie pod spodem, na pewno wszystko tam znajdziecie. Jeżeli czegoś nie ma, to piszcie, ja na pewno odpiszę. Dobra, wrzucam teraz te warzywa do misy miksera i będziemy dalej działać. Teraz do tego dodajemy nasz zmielony słonecznik, 50 gramów masła, 50 gramów bułki tartej, I tutaj powinniśmy jeszcze dodać 50 gramów kaszy mannej. No i wiecie, co się stało? Nie mam kaszy mannej. Dorzucam jeszcze bułkę tartą. Będzie pewnie gorsze. Skończyło mi się. Po prostu wiedziałem, że mam i nie mam. Teraz wlewamy 3 jajka. Ja mam takie duże jajka wiejskie. To najlepiej, jak będzie dużo. Wszystko poszło. No i przyprawy. Ja już, zobaczcie, sobie tutaj naszykowałem. Tutaj mam tak. Półtorej łyżeczki soli, tam na dole się schowała, gdzieś jest, albo w tym, albo w tym. Tutaj jest sól. To tutaj jest półtorej łyżeczki soli, łyżeczka tutaj pieprzu ziołowego, 2 łyżeczki majeranku. Majeranku nawet dam troszeczkę więcej, bo lubimy. Łyżeczkę tymianku, ewentualnie cząbru, to co lubicie. Pół łyżeczki gałki muszkatołowej i 1/2 łyżeczki kurkumy mielonej. I to wszystko wrzucamy do naszej masy. Wsypujemy wszystkie zioła, sól i tutaj tak samo. Dobra, teraz to wszystko będziemy razem mieszali. Jeżeli macie Thermomix, to będziemy musieli to kopystką pomagać przy mieszaniu. 20 sekund, obrót 6. Włożę od razu, żeby nie wyleciało. Zobacz, jak to smakuje. Dobre, fajny smak. No i teraz wrzucamy to do keksówki. No fajna teraz taka masa wyszła, jednolita. Tak to wygląda. W smaku jest bardzo dobre. <clears throat> Dobra, jest równo. Wkładam do piekarnika, temperatura 180 stopni, pieczemy około godziny i 10 minut. Zobaczcie, pasztet już jest gotowy. Już fajnie. Wyciągam go z piekarnika.